Na program zaprasza Smart Kids Planet, Centrum Mądrej Zabawy.
Cześć! Witam Was bardzo serdecznie i zapraszamy do mądrej zabawy.
Ja nazywam się Marta i dzisiaj wspólnie wykonamy zajączka wielkanocnego ze skarpetki.
A ja nazywam się Ola.
Olu, co będzie nam potrzebne do wykonania naszego zajączka?
Skarpeta, sznurek,
Lub włóczka.
nożyczki, ryż, marker i wstążki.
No dobrze, w takim razie poproszę o skarpetkę, bo dzisiaj ona jest gwiazdą tego programu. Najlepiej, aby skarpetka była jednokolorowa, wtedy nasz zajączek będzie miał tylko jeden kolor, ale oczywiście jeśli chcecie mieć pasiastego zajączka, nie ma sprawy. Do skarpetki musimy nasypać całkiem sporo ryżu. Proszę bardzo. Kiedy nasza skarpetka jest już prawie w całości wypełniona ryżem, musimy sobie ją na górze zawiązać. Utniesz kawałeczek? Dobra. Proszę, przytrzymaj, a ja zawiążę. I odcinamy odstające fragmenty. Dobra. Na razie jeszcze niezbyt przypomina to królika, prawda?
Wygląda jak kiełbasa.
Wygląda jak kiełbaska, więc z tej kiełbaski musimy teraz zrobić królika. Oddzielamy jego głowę, więc mniej więcej 1/3 wysokości naszej skarpetki będzie głową naszego królika. Więc znowu potrzebujemy fragmentu włóczki.
Trzymaj. Ja trzymam. O tak.
Okej.
Po tobie będzie królisiu, tuliś. O, może króliś tuliś.
<laughs> Możemy go tak nazwać, króliś tuliś. Zobaczcie, nasza skarpetka już wygląda nieco bardziej jak królik. Żeby jeszcze bardziej przypominała króliczka, musimy zrobić jej, właściwie jemu, albo jej, bo to skarpeta, ogonek.
Tuliś. Króliś, tuliś.
I jeszcze jeden kawałek włóczki. Zobaczcie, mały, słodki ogonek.
Idealnie.
I na dwa supełki. Super. Obcinamy to, co jest zbędne. Świetnie. Ustawiamy naszego króliczka. No, króliczek charakteryzuje się też długimi uszami. Musimy tę skarpetkę nieco wyciąć.
Ja potrzymam.
Dobra, ty trzymaj, a ja wycinam.
Taki słodki.
<laughs> Wycinamy tę skarpetkę w szpic z samej góry.
W ten sposób nasz króliczek zyskał uszy.
Oj, brakuje mu czegoś.
No właśnie, czego mu jeszcze brakuje?
Buzi.
Buzi, którą za chwilkę namalujemy za pomocą markera.
Oj, jaki słodziak.
Słodko? Zakryjemy. I nasz wielkanocny króliczek prezentuje się w ten sposób.
Ozdobimy?
A właśnie, jeszcze ozdoba. Zawiążemy może mu jakąś kokardkę, prawda?
Tak. To obetnę, bo to jest jakiś dziwny kawałek.
Różowa, fioletowa?
Tak. Najbardziej mi się podoba ze wszystkich. W tą stronę bardziej.
Mhm. <laughs> Daj, pomogę ci troszkę. Mocno.
Ach, pech. O Jezu, jaki słodziak!
I chyba nasz króliczek jest już gotowy.
Ale słodkie, ma jeszcze tutaj łapkę odbitą.
Ma taką łapkę. Tak. Zobaczcie, jaki jest słodki.
Ogonek pokażmy.
A, koniecznie zobaczcie też ogonek.
<laughs>
Zabieramy go do domu.
Mogę go? Tak.
<laughs>
Szkoda, że nie jest prawdziwy.
Mam nadzieję, że udało Wam się wykonać wielkanocnego króliczka razem z nami. Życzymy Wam spokojnych, wesołych i radosnych świąt Wielkiej Nocy. Do zobaczenia. Pa, pa!
Pa! Ty słodki tulisiu, królisiu.
Na program zaprosił Smart Kids Planet, Centrum Mądrej Zabawy.